Pójdzie w czerwony.
Tutaj, tu za mną.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ciągnie gdzieś.
Dajesz!
Teraz w lewo zakręcamy.
Super! Super sobie radzisz.
Gdzie mnie to ciągnie?
Dawaj, dawaj, w lewo, w lewo.
Dawaj w lewo, do mamy teraz trochę bardziej.
Pociągnij, tak.
Super!
O, dobra, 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 do góry, do góry, do góry.
Będzie szło. Dajesz!
Nie przegrasz.
Przegram to. Na pewno przegram.
Świetnie ci idzie. Ciągnij. Dobra.
Teraz, tam teraz. Dajesz! Pamiętasz, jak się bawiliśmy? To teraz ogień, tak jak wtedy. Dajesz!
Dawaj, dawaj, no jeszcze kawałek.
Jeszcze kawałek, stajesz, stajesz!
Nie przejmuj się.
Stajesz! Odwróć się, Miesio, w drugą tą stronę, o.
Odwróć się przodem.
A tak się odwróć, tak się odwróć.
Przodem, bo czas ci ucieka.
Dopiero pierwszy raz.
Stajesz, Miesio. Miesio,
Pierwszy raz.
Dawaj, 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 szybko.
super sobie radzisz. Przyjmij piątkę.
Dobra.
Dawaj.
I jedziemy. Aaaa! Dobrze.
Nie tak, nie tak, Mysiu.
Poczekaj, Misiu. Tak złap.
Zwykły latawiec.
Jedziesz.
Czekaj, czekaj, stój, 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 stój. Puść. Teraz.
Miałbyś lepszy czas, ale mama przeszkadza.
Dobra. I dawaj, jedziesz.
Dawaj! I do mnie tutaj, teraz! Dajesz, Miesio! Dajesz tutaj, linia, linia jest! Brawo! Brawo, Miesio!
Super!